Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kubakaczor i dzisiaj wrzucam wam odcinek z Hollow Knighta, który powinien był rzucić dawno temu, bo to bardzo dawno temu już nagrywałem. No i dzisiaj pokonujemy Absolute Radiance na poziom Radiant. Zobaczycie sobie moją reakcję, jak mi się to udało zrobić. Zrobiłem to po sześciu i pół godzinach. E, zobaczycie również tego Zołta, jak tam pokonuje Eternal e, e, Orde, Ordeal, jakoś tak to się nazywało. E, I później, żeby odcinek nie był za krótki, dam wam również fragmenty z najciekawszych moich irytacji, nieudanych prób pokonywania bossów na poziom Radiant. Zobaczycie to sobie. Tych najciekawszych, bo też tego nie było dużo. Ja też się głównie nie irytuję, no ale czasami jak się pojawiają, no to tutaj będziecie mieć te y, najciekawsze. Zapraszam serdecznie do oglądania. Ojej. No niezłe kombo dała. Kulka, wertykalna linia światła, kolce i jeszcze ona zaczęła robić ten cztery rzeczy naraz.
Matko, jak mi serce bije. <laughs> Nie! Nie! Jak się trzęsę, ja nie mogę. Dzisiaj w jedenaście minut. Ogólnie robiłem to chyba z tydzień. Tak liczyłem to i tak sześć i pół godziny wyszło, nie? W sensie wiem, że... Bo liczyłem właśnie ostatnio, wyszło sześć godzin dwadzieścia minut, dzisiaj dziesięć. Nie mogę. sześć i pół godziny. <laughs> Nie mogę. Nie mogę, że ja to zro... Ja nie mogę. <laughs> O, let's go! I dzięki temu mamy jakie podniecenie. Mamy wszyściutkie, wszystkie, co do jednego, bossy na Radiant. I mamy kolejną statuetkę. I tutaj pisze, że ta pustka przyjmuje fokus, czyli w sumie, a w sumie chyba jest jakiś inny tekst. Wydaje mi się, że wcześniej było coś innego. Nie wierzę. O, jak szybciutko. O. Bo wcześniej było, że fo-, y, y, przy poprzednim było, że przyjmuje formę, a tu jest, że przyjmuje fokus jakby, nie wiem jak to tak przetłumaczyć. Ale jeju. I mamy ostatnią fazę. Ostatni jakby mm, możliwy do zdobycia poziom tego oto, y, tej oto pieczęci, jak ja to nazywam. Tak ona wygląda, tu może wam wkleję, jak wyglądały te wcześniejsze, jeżeli nie pamiętacie. Jeju, wreszcie. Nie wierzę. Patrzcie to. Inspect. <laughs> O, wszyściutkie. Na Radiant. Więc jedyne, co mi teraz zostało w sumie do roboty, to tylko i wyłącznie bindingsy na Pantheonach. Jeju, jak się cieszę. Jest! Trochę już, słuchajcie, ochłonąłem yy, i ogólnie miałem wam pokazać, jakich charmów używałem, a zapomniałbym. Oczywiście podstawa Unbreakable Strength, do tego Quick Slash w drugiej fazie głównie się przydał, chociaż w pierwszej yy, również Spell Twister, Soul Catcher oraz Shaman Stone, więc tak bardzo mocno również na, na duszę też miałem tutaj pod duszę. No i co?
Tak by to wyglądało. Dobra, słuchajcie, weźmy sobie takie wyposażenie i jeszcze zróbmy jedną rzecz tutaj w hali bogów, bo zostało nam jeszcze Eternal Ordeal, czy jakkolwiek to się wypowiada, ogólnie Zołtów. Trzeba pokonać pięćdziesięciu siedmiu. Dlaczego pięćdziesięciu siedmiu? Bo w sumie tyle ich, tyle reguł miał Zołt, nie? Aha. Wtedy było trzydzieści siedem. W sumie za dużo Sharp Shadowa tam nie używam. Możemy sprawdzić Fury of the Fallen. Ojeju, już, już mi zadał <laughs> obrażenia. Nie lubię, jak się odbija od ścian. On ma też sporo życia, aż cztery razy muszę go uderzyć.
Co to jest? Jeszcze jeden. Dobrze! Nie użyłem tego Fury, ale mamy pięćdziesiąt osiem. Udało się. Spokojnie za trzecim razem. Nie było to aż wcale aż tak trudne. Chociaż teraz przy samym końcu zginęliśmy. No i mamy go złotego. No i super. Czyli oficjalnie wszyściutko w hali bogów zrobione. Nie! Nie! Skąd? Ja nie wiedziałem, że on tak może. Myślałem, że to musi do niego wrócić. No ale... Odbijam cię tam, to i lecisz tam. Nie, nie no, odwróciłem się. A. Nie! Ty kurwku, po co ja to robię? Po co ja to robię? <laughs> Mogę w dół robić zawsze, bo to wtedy będę mieć ochronę, nie? No, nie. No, jak tak robi, to ja nie mam opcji. No, odwracam się! Ta, ta dusza mnie poleciała poza mapę. No. O, o. Czekaj, bo to jest dobre. Co tu się stało? Ej, to, to nie sądziłem, że to tak... W sensie, sądziłem, że to tak zadziała, ale to jest piękne. No nie, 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 dash, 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 miał być, miał być dash! A nie skok. Nie, nie, szybko uciekaj. Nie, co ty?
Nie mogę, po prostu nie wytrzymam zaraz. Uderzam, uderzam. No i... No, no, no zrobiłem dasha. Czemu w tą stronę? Ja nie mogę, no ile tego? Jeszcze on się zaczął zbliżać. No oczywiście, zawsze w niekomfortowych sytuacjach się zbliża. Czemu ty jesteś taki głupi, Hollow Knightie? Ale jak? Gdzie? Przecież jej nie było. Ale czemu? Nie wierzę. Ukryło się za nim. Nie no, co ja zrobiłem? Nagle, nagle się nie zbliżył do ściany, nagle się postanowił nie zbliżać. No i dlaczego? Dlaczego tak to działa, że jak od góry go zaatakuje, to on leci do góry i mnie atakuje. Ale ja go atakowałem i od razu zrobiłem dasha, od razu. Niemal w tym samym momencie. No i dlaczego nie mogę tak? No. No i... No i... Co ty robisz? Co? Po co spela? Po co spela użyłem? Po prostu jest taki głupi, ja już go chcę skończyć. Nie. Co ja zrobiłem? Jestem... Nie. Pamiętaj, żeby tak nie robić. O ja ciebie! Nie no, dlaczego? Jak? Co? Jak? No. No odbiłem się! Aha, to tak się, takie komba się robi.
Nie cierpię tej fazy. Aha, jestem bezgłupi. No i co ja mam w... To jest dobry pomysł. Jak ona idzie, to ja robię w dół. No rób to! <laughs> Ja użyłem W I S zamiast S i Q. A! No ale co to za kombo? No i ja jestem taki, jaki nie jesteś ty. <laughs> Nie, ty. Nie gram w tę grę. A więc tak by się to wszystko, słuchajcie, prezentowało. Widzieliście, jak pokonałem Absolute Radiance, yy, moją reakcję na to, Eternal Ordeal, no i oczywiście te wszystkie inne jakieś nieudane próby. Yy, no i co? Tak jak mówię, powinienem był to już rzucić dawno temu, no ale jest teraz. Lepiej późno niż wcale, prawda? Więc co, jeżeli wam się podobało i chcecie w ogóle więcej odcinków z Hollow Knighta, bo jeszcze mam dwa, które mogę wam wrzucić, czyli e, All Bindings z pierwszego i drugiego Panteonu, więc jeżeli chcecie, to piszcie, a wam wrzucę jak najbardziej. E, a ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć, pa pa.